Cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu. My mamy dzisiaj sobotę. Już dawno powinniśmy tam być. Muszę jeszcze włosy poprawić, ale mojego syna nie mogłam dobudzić, po pierwsze. Potem nie mógł zjeść śniadania, bo robił wszystko. Ja patrzę się, jaka pogoda jest po prostu. I się udoświetlam, żeby być piękniejszą. A Igor próbuje zrobić kupę, jak coś, jeśli to słyszycie. No. No bo tak dyszysz i jęczysz. No, ja sobie coś poprawiam, bo mi coś yy, wpadło. Mam o wiele ładniejsze już rzęsy, ale wiecie co, ja po prostu co... Nie powiem, że codziennie. Czasami to jest codziennie, ale to takie jest, wiecie, dwa dni pod rząd, dzień przerwy. Używam znów tego Long for Lashes, on mi kiedyś pomógł, więc wiecie, tu włosy tracę, to chociaż tutaj coś zyskam. No, tam chcę podejść, jeszcze jest y, Action w tej galerii, bo idziemy do galerii Kazimierz y, w Krakowie. Bo chcę sobie kupić gąbki do makijażu, żeby mieć więcej, żeby zyskać czas i nie musieć ich codziennie po prostu mieć przed pracą. Bo wiecie, rano czas, a Jezu, to jest złe światło. Czas jest dla mnie cenny. Także ja tylko poprawię to Igor dalej. Sobie tutaj te włosy, bo ja je wszystkie zawsze staram się ujarzmić, widzicie? Ujarzmiamy. To jest też z Actiona, jak coś, jakbyście chcieli wiedzieć. To to też jest Action. I jest świetny. O. Nie idzie? A brzuszek boli? No to nie rób, no to co? Dobra. Także my się zbieramy. I tak w ogóle jeszcze zanim się e, ubiorę, to wam szybko powiem. E, bo właśnie idę do szafy poszukać swoich starych, nowych majtek. Wiem, że to głupio brzmi. Ale kiedyś, kiedyś, kiedyś zamawiałam sobie na Bonprixie bardzo dawno temu. Majtki okazały się o wiele za małe. I ich nie zwracałam i teraz są dobre. Bo tam jedne miałam i kiedyś niechcący ubrałam i no, okazało się, że są dobre i to są już takie, wiecie, że teraz będą dobre i yy, takie dwa, trzy miesiące będą za duże, <laughs> więc trzeba je trochę zużyć. No, to po pierwsze. Po drugie, miałam taki dłuższy przestój, yy, ponad trzy tygodnie wagi, jak nie dłużej, bo potem przestałam się ważyć, żeby się nie dołować. E, I powiem wam szczerze, że tak w pewnym momencie potem się tydzień temu potem czy półtorej tygodnia temu się zważyłam i okazało się, że e, tak, od przystoju wagi, potem mi waga podskoczyła o dwa kilo, a potem mi spadła łącznie o ponad trzy, czyli wiecie, nie dość, że spadłam, to co podwyższyła mi się nagle waga i jeszcze mi tam półtorej kilo mi się jeszcze spadło, to teraz patrzę się, kolejne pół, trzy kilo prawie poszło. Tak z głupia dzisiaj się zważyłam. Także cieszę się. Ale chleba dalej nie jem, chociaż przedwczoraj w pracy zjadłam pół kanapki z serem żółtym, bo już głodna byłam po południu. Z Monią zamykamy, robiliśmy kanapki. Monia to jest właśnie moja szefowa. I ten, no i jadłam tą kanapkę, pół kanapeczki sobie zjadłam i nawet mi weszła, także wiecie, i ona mnie już zatrzymała do wieczora. Teraz na śniadanie zjadłam półtorej plasterka y, szynki konserwowej, a w środku miałam serek, ten taki z prezydenta z rzodkiewką i zjadłam półtorej plasterka. Wiecie, zawinęłam sobie w rulonik i takie półtorej zjadłam, już mi więcej nie wyszło. No i teraz jedziemy. Chcę tam zaliczyć właśnie. Pierwsze co bawialnię. Bawialnię też wiem właśnie od mojej szefowej, bo ona była. Widziałam na Instagramie i potem właśnie rozmawiałyśmy, gdzie to jest, więc dzisiaj jadę z Igorem. Tam jest Action, chcę zaliczyć i muszę podjechać do, podejść do Rossmanna. Może do Natury, jakoś tak. Jak mam do wyboru inne opcje, to wybieram inne opcje niż Rossmanna. Się wam się chcę coś wam pokazać. Robię czasami błąd i nie zaglądam za często do szafy. Chciałam sobie ubrać koszulę dzisiaj.
Idę po cukierka z dobrego. Pan teraz
Ona jest bardzo fajna.
mogę cukierka?
Możesz. Jednego. O, moje dziecko się przebierało piżama. Ale już nawet jako oversize nie będzie.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.
Dobra, my wracamy. Byłam tylko w Rossmannie. Igor tam chwilę się bawił w takich gierkach. Ja wydałam tam chyba z czterdzieści złotych i to takie, wiecie, nic nie było. W Rossmannie pokażę wam, co kupiłam w domu. Tylko to, co chciałam. I w Actionie też byłam grzeczna, bo kupiłam tylko to, co chciałam. Dlatego cieszyłam się, że tu jest Action i to wykorzystałam. No, a nie dostaliśmy się, ponieważ jest tyle dzieci, że dzisiaj naj, dopiero na jutro są bilety. Także wykupiliśmy na dziewiątą rano, więc jutro Igorek się nie wyśpi. Ty masz taką minę.
Więc jutro, chociaż powiem wam szczerze, Igor tak się zachowuje, że ja nie wiem, wydałam te pieniądze na jutrzejsze bilety, bo kupiłam przez internet. Mm. Wydałam przez in-, internet, y, kupiłam te bilety, ale ja nie wiem, bo on tak się brzydko zachowuje. Cały czas coś dotyka i po prostu... Nie wiem, jedziemy szybko do Biedronki, szybkie zakupy i do domu. Muszę pranie zrobić, jak to w sobotę.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Wiecie też, mamy już dzień następny. A ja ubrałam dzisiaj drugą bluzkę. W sensie wczoraj, wczoraj miałam geparda, czy tam, tam, a dzisiaj mam zebrę. E, my już jesteśmy po. Jest godzina jedenasta prawie.
Hmm.
I my jesteśmy już po. Jak Igor było?
Fajnie.
Dłubiesz w nosie? Wszyscy widzą, jak dłubiesz w nosie.
A ja nie, patrz, ja nie.
<laughs> Te, też tak kłamałam, jak byłam młoda.
Patrz, ja nie. Ja robię tak.
<clears throat> No, wracamy, ja muszę nastawić rosół dopiero, bo... Bo tak. E, także my wracamy. E, po drodze idziemy jeszcze na Maka. Bo obiecałam panu. A ja z chęcią napiję się z Maka. Głodna, powiem wam, jestem, bo zjadłam tylko trochę płatków śniadaniowych.
Ja też, ja też godna.
Mm, to głodna jesteś?
Godna. <laughs>
Głodna, Igorka?
Nie. A mama się godna?
E, I ten, a ja z chęcią napiję się, bo wróciła herbatka zimowa z jabłuszkiem do e, McDonalda.
Ja.
Bo ja jestem grzeczna i nie jem McDonalda, bo po operacji po prostu, wiecie co, jedno co jest dobre, że po prostu rzadko jem chleb, czy właśnie maka to w ogóle nie jem, bo mnie za bardzo y, boli po tym wszystkim i mnie zatyka, także może sobie zjem jedno mięsko od Igorka, może się ze mną podzieli.
Mogę?
Zobaczymy. E, I herbatkę. Tą zimową herbatkę mm, z chęcią.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Zaświeci mi światło. Powiem wam, że mm, tak od dołu Doświetlimy się, bo to już jesień. Ja sobie tylko piciu zrobię. Yy, przyszliśmy. Ja sobie wypiłam herbatkę z McDonalda. Igor dojadł fryty. Nie zjadł całego tego yy, tosta. Ja tak się rozsiadłam, zadowolona. Wiecie, zaczęłam sobie tą. Yy, tak, ja piję gazowaną, niestety. Ale ja lubię gazowaną wodę. W sensie, wiecie, daję do kubeczka i żeby mi się trochę rozgazowało. I wiecie, zadowolona sobie siedzę, mówię, o fajnie, no i sobie tak montowałam film. I dopiero tak już prawie kończyła, kończę montować tą część wcześniejszą. I sobie przypomniałam, ty, ja miałam nastawiać rosół. Także ja dopiero mięso nastawiłam na rosół, ale Igor zjadł, także spoko. I tu mam galaretki wczoraj zrobiłam, wiecie co? I zrobię takie ciasto z samych galaretek, jak mój tata to nazywa. To jest po prostu ze śmietanką. I tylko zamiast cukru dam erytrytol. I może będzie dobrze. Jutro wezmę do pracy. Na takie, wiecie, tak zwane do kawy. Ja tam kawy nie piję w pracy. Bo ja na przykład, nie wiem jak wy, ja mam taki strach, że ja po kawie, wiecie co, będę musiała iść do łazienki. I w ogóle, no. A, i jeśli chcę wam powiedzieć właśnie, jeśli chodzi o ten... Yy, bo ja tak teraz dopiero przy yy, odtwarzaniu tak nie zauważyłam, że wam nie wytłumaczyłam.
Myłem. Mogę? Myłem.
Możesz. Byliśmy wczoraj, po prostu poszłam bez biletów.
Ja.
Możesz do buzi nawet wziąć i zjeść. Nie wytłumaczyłam, byliśmy w sobotę właśnie, chcieliśmy iść na tą właśnie salę zabaw. To jest Smart Kids w
Też tu.
Galerii Kazimierz.
O.
I tam, tak jak widzieliście, macie różne zawody. I to tak fajnie wytłumaczone właśnie jest, żeby nadać paczkę, że przez paczkomat musicie nadać, podać kod, takie wiecie. W sklepie tak samo macie listę zakupów, którą macie zrobić, potem normalnie na kasie to, to też widzieliście. Igorowi się jabłka podobały. Nie chciał iść już pod koniec tam stamtąd w ogóle, bo tam sortujecie sobie jabłka na dojrzałe i na jeszcze takie zielone. Potem one idą, myją się, tak jak Igor.
No.
Potem się myją.
No.
Potem idą do takiej tuby. Tam siedzicie na traktorku yy, i puszczacie albo do soku, i to takiego, wiecie, to jest do jednej strony rur i wtedy spadają po prostu na dzieci te kulki. Albo z drugiej strony yy, to do tego takiego czerwonego samochodu, co Igor siedział. Tam wlatują na pakę.
W tym samochodzie nie siadałem.
Byłeś chwilę w tym samochodzie, mam nawet nagrane.
Co pokaż?
I ten, i jak to się nazywa?
I tam można sortować właśnie te jabłka, one tam na pakę wpadają i tam do koszyków się je sortuje. Także wiecie co, moim zdaniem fajna sprawa. W ogóle tak właśnie no, wytłumaczone są te zawody wszystkie. Wiesz? To jest.
Ty, ty jeszcze.
No to jest cytrynowa.
A, czy to nowa?
Mhm.
Czyli? A.
No cytrynka. I bardzo fajnie są właśnie wytłumaczone mm, zawody.
Rybaczka tu.
Nawet żeby tam pojechać tym samochodem, jeśli chodzi o kuriera, no to wiecie co, to trzeba go najpierw naładować. Tam jest ładowarka i tam właśnie chwilę się świeciło na czerwono, bo było nienaładowane, więc trzeba, wiecie, jak do ładowarki podejść i naładować. Było jeszcze y, miejsce z banknotami, też jak tam działa bank, takie wiecie.
A nasza karta została. Się dalej ładuje.
No. Tak, karta się ładuje. Może będzie dużo pieniążków, co?
Eee. Na pięćdziesiąt bo to już dostała tam.
Mhm. Tak naprawdę bardzo fajne miejsce. Powiem wam szczerze, że my mieliśmy dwie godziny, to jest wiśniowe.
To malinkowe?
Mieliśmy dwie godziny. No tak bez tego to tak. Myślę, żebyśmy się w godzinie zmieścili. Bo to się wydaje takie wielkie, ale tak już tak wielkie nie było. I jak na początku fajnieśmy poszli na dziewiątą, bo naprawdę mieliśmy dużo miejsca. Tak potem już po tej dziesiątej, to powiem wam, nie dość, że właśnie urodziny tam przyszły dzieci z urodzin, to już było tyle dzieci, że to jest po prostu był już dramat. Także... A, ale to co chciałam powiedzieć, że tam wszystkie pomoce, tam panie animatorki są przy każdym i są tak fajne, są tak miłe, yy, że naprawdę, wiecie, pomagają. Widzą, że dziecko coś tam, Igor się kręcił, tak z tymi oponami. A chodź, już zakręcałeś oponę? Odkręcałeś? Nie, no to chodź, idziemy. I wiecie, biorą te dzieci i, i z nimi właśnie robią to. Także to jest po prostu boskie. Bardzo mi się podobało podejście tych pań i to w każdym dziale. To podejście pań do dzieci. Także jak największy plus, jestem bardzo zadowolona z tego. Urodziny tam są bardzo drogie.
Całe rodziny?
No.
Tam?
Tak, bo chyba koszt jednych urodzin jednego dziecka to jest ponad sto złotych.
Tak, tam będzie.
Jedno dziecko. To jest na dwie godzinki, no nie? Także moim zdaniem dużo, są tańsze rzeczy. To jest truskawkowa.
A ja ci te, co mam?
Wiśniową?
No.
Tu.
A.
No.
To już nie cię.
E, dużo mi wyszło tego mięska. No ale dobra. To i tak się za chwilę wiecie, co zrobi. Mój Jaruś wczoraj jadł. Dobrze, że ja rano wychodząc y, zalałam sobie chociaż patelnię, bo mu się nie udało. Także z drugiej strony też fajnie, że byliśmy rano, bo Bo wiecie co, jest jedenasta, teraz jest, no już jest dwunasta trzydzieści, no ale byliśmy po jedenastej, przed dwunastą już byliśmy w domu. Możemy zrobić, ja jeszcze muszę pościelić, bo no tak jak mówię, kręcicie się ze mną. Mm. Przyszłam i zajęłam się montowaniem i zapomniałam o zrobieniu jedzenia, w sensie zupy. Więc szybko sobie nastawię zmywarkę.
Tak.
Zrobimy szybko śmietankę tutaj. Mam taką trzydziestkę i po prostu erytrytol do niej dołożę.
Kapu cappuccino.
Zmielę sobie w tym Thermomixie, zmielę sobie w Thermomixie erytrytol trochę.
Kapu cappuccino. A teraz
Zmiksuję na y, cukier puder. Y, I dodam i żelatynkę. O, żelatynkę to sobie wiecie jak zrobię? Dodam do zimnej wody i potem ją rozpuszczę. I już wszystko wiem. I kobiety potrafią być, e, jak to się mówi, produktywne. E, robiłam rosół, jak wiecie, więc on mi się tutaj już mi bulgota tak powolutku, powolutku. Miałam tą kapustę, którą musiałam już do, do zużywać. I w sumie miałam też e, paprykę, którą też już trzeba było zużyć. Sorry, to zmywarka spuszcza wodę. Marchewkę, no to wiadomo, przeważnie mam właśnie dwie ostatnie też zużyłam, także też fajnie. E, więc e, skoro wiecie, są produkty, które trzeba, które trzeba zużyć, żebyśmy nie marnowali, e, to trzeba to zrobić. I stwierdziłam, że zrobię... Ja ją nazwałam e, sałatką Ani Pater W. Nie powiem drugiego, e, długiego członu, bo to jest sałatka mojej koleżanki z, jeszcze z Rossmanna, z tych moich początków, początków, kiedy ja byłam kasjerem, ona była zastępcą kierownika, przekochana osoba. I od niej mam przepis, to on już ma dziesięć lat, to takie minimum, jak nie więcej, no to z dwanaście, powiedzmy. Przepis na szybką sałatkę obiadową, którą można dać do słoików i ona nawet dwa trzy miesiące może stać w lodówce. I to mamy, tu mamy sał-, kapustę, marchewkę, paprykę, jeszcze damy czosnku. Dwa ząbki może na to damy. I jeszcze czosnku. I zalewę robimy. Półtora szklanki ciepłej przygotowanej wody. Ja mam właśnie gorąco przygotowaną, bo robiłam galaretkę. Także mamy tutaj, ona mi się chłodzi. Do tego mamy tak. Czekajcie, muszę to przeczytać. Półtorej szklanki na pewno wody, trzy czwarte szklanki y, octu.
Jest. Półtorej szklanki wody, jedna szklanka cukru, trzy czwarte szklanki octu, dwie łyżki so, y, soli. Kapustę poszatkować, marchew zetrzeć na grubej tarce, paprykę pokroić w kostkę. Ja sobie zrobiłam takie, widzicie, drobniutkie paseczki z papryki. Yy, zalać zalewą, odstawić na kilka godzin, przełożyć do słoików i do lodówki. Więc to jest yy, wszystko. Taka szybka sałatka, wiecie co potem będzie do, do obiadu. Także nic się nie marnuje. No. Jeszcze czosnek dołożę tylko i... No i poczekamy.
Losing time, I'm fading fast. I just want.
Ej, jestem albo stara, albo aż taka grzeczna. Kończę tego vloga. I tak, wiecie co, wykąpałam się. Umyłam i w ogóle, wiecie. Igorka też wymyłam. Igor już w sumie jest po kolacji i wszystko. I tak przygotowałam wszystko sobie.
Bo...
No ale to... Co się stało? Co się dzieje?
Mm.
Co? Brzuch boli?
Ci tu dać mameczkę. Ci tu dać mamutkę.
Mhm. Wiecie, Jezu, która to godzina tak patrzcie, a tu przed dziewiątą zaraz, a ja już w łóżku. Także ja się żegnam z wami, kończę tego vloga, żebyście go mieli.
Ja też.
Co ty też?
Żegnam się.
No to chodź tu. Właśnie mi serum trochę, o, bo się świeci oko. Mam serum na oczach, tak żeby się żegnamy.
Już mogę?
Do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Mogę? Mogę?
Do zobaczenia. Buziaki.
Pa!